Witam. Piękny, słoneczny dzień z dużym zachmurzeniem. Jak widzimy, idziemy zobaczyć, co się tutaj produkuje na falownikach. Ale jako że dzisiaj jest dzień wietrzny, to wiatraczek dzisiaj pracuje pięknie. Zobaczymy teraz, ile na falownikach produkują. A więc falownik L1 2 kW 300 ponad, L2 kW 580, L3 kW 370. A więc nie jest źle, produkcja idzie, falowniki pracują, szumią wiatraki w falownikach, muszą się schładzać, bateryjki trzymają swoją kondycję naładowane przez noc, cokolwiek wyciągnięta energia, a w dzień i tak dołoży, i tak dołoży, nawet ograniczy. Jest tyle energii obecnie, że nie jesteśmy w stanie po prostu jej przerobić. No i jak widzimy, co troszkę, co parę minut na falownikach wzrasta produkcja. Słońce coraz wyżej, a więc falowniki produkują tyle, ile pozwala słońce. Produkcja i zużycie energii na liczniku odmierzana. Bateryjkę mamy obecnie 55,2.
No i jak widzimy, wiatrak kręci, wiatr wieje, energii dokłada również. Nawet wyłączyłem górne banki, te co są samochodowe, tak zwane rezerwowe rezerwowych. Podtrzymanie im wyłączyłem. Sam wiatrak dokłada energię i utrzymuje. Produkcja jest. Nie mamy co się martwić o energię. No więc słyszymy szum falowników, czyli to jest oznaka, dobra oznaka, że falowniki produkują. Brak szumu, brak produkcji. I widzimy znowu zmiana jest już kilowat 800, tu na minimalna zaczyna znowu spadać. Chmurka gdzieś wyskoczyła, ale jak widzimy, znowu wzrasta. Kilowat 800, tu jest 2. Mamy 2360, 5800 pod 6 kW mamy obecnie do wykorzystania energii z paneli. Na bateryjce cokolwiek wzrosło, było 55,2 chyba, ewentualnie 4, a mamy już 55,7, czyli generują, dokładają. Także instalacja robi swoją robotę. Na kanale u mnie ludzie piszą, pytają, czy te falowniki to są, czy pracują w układzie trzyfazowym. Tak, to jest układ trzyfazowy, do której można podłączyć urządzenia siłowe i działają. Testowałem na różnych urządzeniach, betoniarki, niebetoniarki, siłowniki hydrauliczne. Wszystko, wszystko działa na tym.
Jedyny mankament, jaki nie działał, ale oczywiście chodzi o urządzenie jednofazowe, w którym była sprężarka. Nie było w stanie wystartować z tych falowników, dlatego jest zainstalowany ten falownik, który już tą sprężarkę uruchamia. Falownik działa tylko w układzie bateryjnym. Paneli nie ma podłączonych. A te falowniczki 3 mają 3. Ten ma z kierunku wschodniego panele, ten kierunek zachodni i ten kierunek zachodni. Czyli na każdy falownik po jednym stringu. Różnica w ilości paneli oczywiście w zależności od tego, jak pozwalało mi zamontować ich na dachu. Ten ma 6 paneli, ten ma 7, a ten ma 9. 550. A więc idziemy teraz do drugiej instalacji. I tam jest magazyn, jak widzimy, instalacji domowej. Wiatrak się kręci, słonko zaszło za chmury, takie wielkie, duże chmury. Jak widzimy, w jednym miejscu mniejsze, w drugim większe. Ale energii jest dość dużo. Bateryjka. Stan pływaków pełny, nie potrzebuje. Idziemy dalej do domu. No i jesteśmy przy instalacji drugiej w domu, czyli kotłownia 52,8, jak widzimy, jest na bateryjce. Pobiera z bateryjki coś, a 20 amper aż pobiera, 21. 308 tylko wat jest z paneli. Na regulatorach mamy zaledwie 140 na jednym, na drugim troszkę więcej, jak 140 wat. Wyszły chmury i produkcja siadła. 3,36 kW dopiero wygenerowało.
52,2. Pobór mamy prawie 1,5 kW. Tu nic nie dobieramy, nie potrzebujemy z garażu. Za to pobiera bolier. Ustawiony jak standardowo to na te 750 w okolicach 750 W, aby ciągle po prostu pobierał. No, oczywiście dojdzie swój cykl, nagrzeje się woda, to i tak się wyłączy. Ale zależy mi na tej autokonsumpcji po prostu, żeby ciągle była pobierana energia, a nie tylko przykładowo pełną parą bolier zacznie grzać, nagrzeje się i wyłączy totalnie na pół godziny. On se powolutku cyka, pobiera energię. 750 W poboru, bolier ustawiony na 80 stopni i woda non-stop gorąca. Oczywiście woda jest użytkowana, nie to, że ona tylko stoi i się grzeje. No i widzimy, produkcja wzrasta, regulatory ruszyły, 600, 700. Nie brakuje energii, nie brakuje, jest tyle energii, że nie ma co z nią już robić po prostu. Co tylko w domu jest, to się włącza. Telewizory, bez znaczenia, czy się ogląda, czy się nie ogląda, to są włączone w dzień po to, żeby pożerały energię. Bo jest tej energii, jest, nie ma co z nią robić. Nie jeden nie ma, a inny ma i nadmiar. No takie są uroki. Instalacja działa perfekcyjnie. Jestem zadowolony. A że działa, to nie kusi mnie do przeróbki tego makaronu, jak widzicie. Wielokrotnie mówiłem, że się coś weźmie, zrobi, ale nie mogę się zdecydować ze względu na to, że jednak działa to <laughs> doskonale. Pomimo, że takiej plątaniny, ale działa. Przyjdą takie dni, pewnie będzie pochmurno, będzie sporo czasu. W środku się poprawi. Co innego by było, gdyby to było na dworze. A na dworze jest wszystko tak, jak już powinno. Przewody, wszystko elegancko poukładane, pomontowane. Tu były wrzucone tak prowizorycznie. Jak widzimy je przez okienko uchylone, przerzucone.
I są. A że produkcja elegancko działa. Wszystko. W tej chwili mam bateryjkę zadaną 57. Osiągnęła zadany próg produkcji kilowat 110, 19 amper w baterię, 20 w baterii sobie wpyka. Łącznie z paneli chodzi 2, prawie 500. No i jeszcze doładowuję bateryjkę. Pierwszy regulator zaczął już ograniczać. Widzimy 17,1 W, tylko drugi 360. 56,9. No i jak tu się utrzymuje 57 i falownik ładuje, tu zaczyna się ograniczanie, by bateryjki nie przeładowywać. Teraz to pięknie to działa, ustawiłem tak jak chciałem i na czym mi zależało. Jest produkcja, nadmiar energii. To wrócimy inaczej może. Falownik ma ustawione najpierw generowanie energii i bezpośrednio na odbiory przesyłanie, a nadmiar tylko jeżeli jest, ma ładować baterię. Za ładowanie odpowiadają te dwie ładowarki. Ale jeżeli falownik osiągnie zadany próg 57 V i jest już w miarę podładowany, automatycznie tu na pierwszej ładowarce zaczyna się obcinanie, tak jak właśnie w tym momencie. Falownik całkowicie wyłączył się, a drugi produkuje. Mamy 364 W, a pierwszy nie produkuje. Poszedł spać tak zwany. Próg zadany 57 i bateryjka jest ładowana z nadmiaru tej energii, która jest na panelach. Tym sposobem ten układ po prostu nie uszkodzi baterii, nie przeładuje jej. Bo ludzie narzekają, nie mogą ustawić. Ja miałem to ustawione, nie narzekałem. Działało. Ale wiedziałem, że jest jeszcze inny wariant, do którego dążyłem. Zależało mi na tym, by jedna ładowarka się o 0,2 wcześniej wyłączyła niż zadany próg przy naładowanym magazynie.
a druga nadal, żeby ładowała. Większość ludzi chce ustawić tak, że jeżeli są dwie, to automatycznie dwie się wyłączają. Moim zdaniem, że to jest no nie bardzo, ponieważ sporo energii jeszcze po prostu potrzebuje w danym momencie, na przykład na odbiorach, żeby nie czerpać energii z baterii, więc tę energię przekazuje jeszcze ładowarka. No i teraz zauważyliśmy spadek. Zaszło słoneczko, spadek jest na baterii 54,6 i pierwsza ładowarka się wybudziła i dokłada energię. Jeżeli chodzi o mnie, to jestem zadowolony. Zadowolony w ogóle z instalacji, jakie wykonałem, ale również z samych urządzeń. Te urządzenia, które posiadam, działają naprawdę godne polecenia. Czy taki 11 kW falownik, czy takie ładowarki, czy falowniki w garażu Sasuny 6,2 kW. Mogę stwierdzić, że są bardzo dobre, działają rewelacyjnie. No i tu bateryjka osiąga zadany próg, a tu zaczyna się zbijanie, ale tu już spadła energia. Wzrosło, no to tu się tworzy automatyczne zbijanie i w dół sobie leci na regulatorze. Drugi energię produkuje, a ten zbija i schodzi z mocy ładowania. Częściowo ten też leciutko schodzi, a ten się zaraz chwileczkę powinien wyłączyć, jeżeli nie wyjdzie chmura.
No nie, falownik znowu bateria opuściła, jest niżej zadanego, więc tu wzrasta. Niech sobie generują, produkują. Ważne, że generują, produkują. Urządzenia zużywają. Kasa w portfelu zostaje, bo nie idzie na PGE. Jak widzimy, 7447 kWh już jest łącznie na tym liczniku energii zużytej. Po złotówce tylko wystarczy policzyć. Licznik jest od tamtego roku. Nie ma jeszcze roku, jak założone. W tym roku bodajże, jeżeli dobrze kojarzę, to jest wygenerowanej energii na instalacjach moich ponad 6,5 MWh. Instalacja garażowa i ta domowa. Nie ma uwzględnionych w tym tych dwóch ładowarek, ponieważ te ładowarki nie posiadają żadnego zliczania, żadnego licznika nie mają. One też same z siebie przecież ilość energii wygenerowały i jest nieuwzględniona ta energia. Nie mogę się właśnie odnieść do tych, jedynie do samych falowników SSUNA. Ponad 6,5 MWh w tym roku, A więc dobrze, żeby tam już Was nie zanudzać. Zapraszam na mój kanał do oglądania, komentowania, lajkowania. No i każdy, kto tam będzie mógł, może zostawić po sobie jakiś tam ślad. A więc pozdrawiam, zapraszam jeszcze raz na kanał. No i żegnam. Hej, do następnego.